Zacznę od dosyć bzdury, żeby później przejść już w faktyczną taką część podcast perfumowy. Najbardziej kuszące orientalne perfumy. Z Shalimarem się zgodzę, że tu mam jest mowa o klasycznym Angelu. Dla mnie to jest totalnie nie zapach w stronę orientalną. Black Opium. Bardziej bym powiedziała, że klasyczne opium. Te Belle de Opium kiedyś były takie wycofane, te jakieś różne były też limitki opium, męskie opium. Ale Black Opium ze swoją kawowością, słodyczą, Black Orchid może, Euforia w tej wersji, na tyle co ją pamiętam, może. Brit Rhythm, na tyle co ją pamiętam z Burberry, nie. Raczej takie przypadkowe propozycje. Skąd się biorą takie zestawienia? Witam w kolejnym, nie wiem którym kolejnościowo podcaście perfumowym. Na razie jestem po treningu, po prysznicu, dosychają mi włosy i postanowiłam, że jeszcze wykorzystam ten czas, bo zaraz już się będę typowo zbierać i wykorzystam i odniosę się do kwestii poruszonej przez Dominikę odnośnie zapachów orientalnych. Cały temat tak naprawdę wyszedł w związku z adnotacją, że Prada Paradox jest zapachem orientalnym. Ja bym w ogóle to przeoczyła, tylko że ja w ogóle za bardzo nie sprawdzam tych dopisków fragrantikowych. Tym bardziej informacje odnośnie Prada Paradox niekoniecznie by mnie interesowały. Natomiast na Instagramie dopowiedziało mi pewien film o testach z Notino i właśnie tam było podane przykład orientalnego zapachu Prada Paradox. No powiem szczerze, to nie, to nie było, to nie był żaden materiał Notino, tylko to był materiał osoby, która to Notino odwiedziła. Dla mnie informacja kosmiczna, ja tam oczywiście zareagowałam, ta osoba odpisała, że się po prostu nie zna i po prostu podała informację z Fragrantiki. Powiem tak, może jak ktoś się nie zna na temat zapachów i sam to stwierdza, to może lepiej po prostu treści perfumowych nie wstawiać. Może będzie prościej. Natomiast w momencie, gdy się nie znam, ale się wypowiem i powtórzę zaczytane informacje, to niestety, ale jest duże prawdopodobieństwo, że powtórzę błędną informację. Ym, nie mającą nic wspólnego z rzeczywistością. No niestety taka prawda. Zawsze wydawało mi się, że zapachy orientalne to nie jest taka trudna grupa do wyodrębnienia, to nie jest y, trudny aspekt zapachu, grupa zapachowa do wskazania. Tak mi się wydawało. Wydawało mi się, że może czasami ciężej ludziom uchwycić, co jest szyprowe, ale to wszystko zależy, ile kto poznał zapachów Um, jakie zapachy poznaje, w jaki sposób z nimi obcuje, w jaki sposób ma tą percepcję zapachową i nabywa to doświadczenie perfumowe i w jaki sposób sam potrafi wyciągać wnioski, porównywać, a nie na zasadzie dorabiam sobie wrażenia, bo tak ktoś podał, bo tak ktoś napisał. To jest po prostu bezsensowne. Na zasadzie, a ludzie czują to i się na to wyczuję i to czuję, a może nie czuję, ale powiem, że czuję. No, totalna bzdura. Natomiast wydawało mi się, że orientalne nie stanowi problemu. Nie przyszłoby mi do głowy, że ktoś zapach owocowy nazwie orientalnym, owocowo-kwiatowy nazwie orientalnym, zapach gumy owocowej do użycia nazwie orientalnym. Ale cóż, <laughs> jak się wpisało orientalne, to wyskoczyło zestawienie, gdzie Angel jest nazwany zapachem orientalnym, Burberry Brit Rhythm zapachem orientalnym. Oczywiście każdy może sobie inaczej ten, tę orientalność em, rozumować. Dominika napisała też komentarz właśnie kwestia, jak to jest em, orientalne a arabskie. Ja raczej nie przepadam za zapachami arabskimi, wielokrotnie o tym mówiłam. Z różnych względów. Przede wszystkim te zapachy z tym wydźwiękiem arabskim ym, są dla mnie takie zbyt męcząco, mdlące, ta wspólna nuta nie do końca. Co nie znaczy, że nie znajdzie się dobrych zapachów arabskich. Co nie znaczy, że nie znajdzie się zapachów arabskich w taką, jakby z mocą arabską, ale zupełnie nie tym klimatem arabskim, tym przeładowanym. Zapach zupełnie inny, nie wiem, świeży, można nawet totalnie europejski, ale w wykonaniu arabskim. I jest to też możliwe. Ja pokazywałam e, pewne zapachy. Natomiast e, warto mieć na uwadze, że w zapachach arabskich jest ogrom właśnie takich arabskich klimatów. Przeładowania, róża, jaśmin, agar, sandałowiec, wanilia, szafran, wszystko razem. W ogóle są marki niszowe, które mają taki klimat arabski, na przykład dosyć y, duża ilość zapachów marki Kajal. Ym, więc y, jakby pewne połączenia, pewne schematy arabskie zostały też przeniesione i do marek w ogóle też i europejskich. Y, arabskość się zawsze kojarzy z taką niesamowitą esencjonalnością i mocą zapachu. Natomiast ja jestem bliższa zapachom orientalnym, ale jednak z wyłączeniem tych arabskich. Bardziej takie zapachy właśnie orientalne, w sensie, tak jak określa to Dominika, że faktycznie to wrażenie jest takie inne, nieeuropejskie. Takie, takie, taka egzotyka, ale w sensie egzotyka drzewna, egzotyka przypraw, esencjonalność, balsamiczność, bogactwo. Oczywiście, że są pewne składniki, które się mocno kojarzą, różne przyprawy.
Różne drewna, na przykład sandałowiec, z przypraw, różne te wszystkie cynamony, kardamony, to też potrafi tworzyć taki wydźwięk korzenno, ciepło, pylisto, orientalny. Szafran też ma bardzo dużą rolę, jeżeli chodzi o orientalne zapachy. Nie mówimy tu o takim klimacie już wszechobecnego Baccarat, ale po prostu są zapachy na przykład mocno oparte o szafran, chociażby L'Artisan. Miałam kiedyś ten flakonik L'Artisan właśnie szafranowe. One są tak typowo szafranowe. O, Lancôme Magnifique szafranowe. Więc to jest taka orientalność mocno ukierunkowana na przyprawowość szafranową. Balsamy, jakieś różne um, esencje, takie wszystko, co daje gęstości. Gęstość potrafi dać na przykład labdanum, yy, miód, yy, różne balsamy mamy, różne żywice. To też tworzy bogactwo. Gdy zapach jest bogaty, esencjonalny, balsamiczny, to jest duże prawdopodobieństwo, że to idzie w stronę takiego orientu. Takie składniki jak mirra też to bogactwo tworzą, też w taką stronę. I oczywiście, że i w mainstreamie można wskazać klasyki orientu, i w niszy, i tak dalej, i tak dalej, ale czemu są wskazywane pewne kwestie? Powiem tak, Black Orchid w tych zestawieniach się pojawia. Jakaś tam orientalność jest, w ogóle ta kwestia takiej orchidei z dodatkami, owszem, ale na przykład wersja Soleil dla mnie bardziej yy, w stronę taką esencjonalną, orientalną, ciepłą. No oczywiście ja z orientów to będę może nagrywała film o moich ulubionych orientach, ale zdecydowanie uwielbiam no już coraz gorzej dostępny butikowy zapach marki Loewe El Cielo sobre la Plaza del Oriente, niebo nad placem orientalnym. Ten orientalizm w nazwie, no przepiękny, bogaty, esencjonalny zapach, niesamowicie biżuteryjny. I właśnie biżuteryjnie bogato też wypada zapach La Prairie Gold. Mam wersję klasyczną, mam wersję sheer. To są przepiękne orienty. Wskazują czasami Dune. Myślę, że Dune można tam podczepić jeszcze pod oczywiście opium klasyczne, Obsession męskie, bardziej bym powiedziała może niż damskie. Damskie aż tak dobrze nie znam jak Obsession męskie, które dla mnie są lepsze. Opium damskie, opium męskie, Belle de Opium kiedyś były też dosyć. No dużo jest tak naprawdę. Cinnabar, Youth Dev, to też, to też idzie w stronę takich yy, ciężkich orientów, takich konkretnych orientów. Oczywiście, że w niszy jest bardzo dużo zapachów orientalnych, bo jest bardzo dużo zapachów z przyprawami, z balsamami, z żywicami, z gęstością.
Także takim jednym z moich zapachów stworzonych, mocno e, wkraczających w kwestię Orientów, jest na pewno zapach Eldorado. I to jest taki zapach, e, miało być bogato, złoto, esencjonalnie, biżuteryjnie, iskrząco. I tam są taki, jest taki efekt czasami śliwka w złocie, e, w koniaku, e, w roziskrzonych, ciepłych, balsamicznych, żywicznych drewnach, na takiej zasadzie. Także orienty też mogą być takie bardziej y, suche, pyliste, pustynne, niepustynne. W ogóle te kierunki orientów są różne. Mówimy o zapachach arabskich, mówimy o zapachach markach indyjskich. Y, jeżeli mówimy o takim wydźwięku orientalnym, to oczywiście też to mogą być y, różne zapachy, jakieś, nie wiem, egipskie, tureckie, to też y, wkracza w takie właśnie egzotykę dla nas y, pod kątem Europejczyka. Coś innego. Właśnie ta egzotyka drzewna. Mam piękny zapach, zapach Bois de Oud Perrisa. Wbrew nazwie one nie są takie agarowe, to jest taka egzotyka drzewna. Notorious Oud egzotyka drzewna. Egzotyka drzewna to też szansa na coś orientalnego. Agar jest charakterystyczny też, taki znaczący w tych wydźwiękach em, orientalnych, ale u mnie z agarem różnie. Kiedyś był taki zapach Sensor, Scent Story, chyba tak. Gold. Były też jakieś inne e, zapachy, ale był gold i on był taki, tam nawet nie wiem, czy agar był wskazywany, ale to było tak na ciepło, na słodko, agar na słodko, bez tych problematycznych kwestii, to zahaczało taką właśnie, takie bogactwo, taką ym, orientalność. Ym. Dominika wskazywała Chance, chyba też ym, klasyczne z Chanel. Miałam kiedyś wodę perfumowaną w dawnej wersji, miałam też jeszcze inne wersje i tak, w moim odczuciu ma to taką esencjonalność, bogactwo, jak najbardziej można by to było podciągnąć pod klasyk orientalny. Oczywiście są pewne bardziej y, orientalne klasyki. Myślę, że słonia z Kenzo można by było podciągnąć pod y, orientalność y, z przyprawowością. Orientalne zapachy możemy znaleźć też w marce Amouage. Tak się zastanawiam, co by jeszcze. Tak naprawdę w każdej marce coś się znajdzie orientalnego. W mniejszym bądź większym stopniu. A Fragrantica po prostu wstawia te informacje. Nie wiem, skąd są te informacje.
Natomiast yy, doświadczenie perfumowe pozwala potem te wnioski samemu wyciągać, doświadczać i prawidłowo analizować takie informacje. Jakby to, że w danym zapachu w ogóle jest jakaś nuta orientalna, to też nie tworzy z tego zapachu yy, klimatu orientalnego. Pamiętajmy o tym, że są jakieś różne grupy zapachowe, kwiatowe, owocowe, fougère, szyprowe, yy, gourmand i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście, że zapach może być z pogranicza różnych grup, ale jeżeli mamy jakiś zapach, to on ma jakieś nuty, nurty wiodące. I jakby nurty wiodące to jest po prostu podstawa. To, że my tam y, potrafimy się doszukać jeszcze innych nurtów, czegoś tam lekko orientalnego, to nie spowoduje tego, że zapach powinniśmy określać jako typowo orientalny. To, że jest jakiś niuans czy cokolwiek.